Zostaw!
<laughs> Ej, tam jest
Zostaw.
Psik!
Mikuś, widzisz tam? Tam.
Ale nie, nie, ten, ten jest za trudny. On się rozdupia, nie. Chodźcie, bo ja go nie lubię. Ja lubię takie właśnie, takie fajne. Chodźcie w tamtą stronę, o tam. Te, o, z tymi...
Że nie było za daleko, bo ja by...
Chodźcie, zrobimy z tymi goblinami, o
Ej,
Z tymi
ten.
właśnie, tam jest ten
goblinami.
On jest fajny, ten...
zamek, tam jest ten zamek, Mikuś.
No wiem, ja tam byłem, przechodziłem obok i zbierałem dirta.
To idziemy tam. To idziemy tam.
<laughs>
Rozwalamy tego.
Chodźcie wejściem, wejściem wejdziemy, tak po Bożemu.
Jak normalni ludzie.
No, a nie jakoś od boku.
Co? Normalni ludzie, my? Nie, what do you mean?
Za mną!
Dobra, no, no wbijam tu i tyle.
No, ja sobie to zapamiętam.
Wszystkich za dużo i oni się strzelają.
A dobra, to ja idę. Gdzie jest Mikuś?
Bo trzeba wejść, bo pierw do kanałów trzeba iść chyba.
Po co się do kanału wchodzić?
Kaczki mnie biją.
W kanałach jest tyle mobów, że to się nie opłaca wchodzić.
To dobra.
To nawet nie są szkielety, tylko zombiaki.
Chłop ma po...
O, magę już widzę.
Innovation.
Dobra, ja wbijam się do Mikiego.
Ja idę z Mikusiem. E, od pleców. Ej, to jest bedrock, bedrock tu jest. Skała Maciusiowa.
Tam zadupia, zadupiony jeden. Miki, nie!
Ale uciekam. Wbiłem, mnie wywalili z tego dungeonu i uciekłem.
A się w budynku zamknąłem. O, więcej jedzenia, super. Miki, szybko! Posuń się. Dobra. O. Nie wejdą już tędy.
Kolego wie. Idę do was.
No nie będą już ten, to jest drugie drzwi.
Dobra, koledzy.
A czyli no wejdą jedną stroną.
<laughs> Ratujcie!
Już, proszę.
<laughs>
Proszę, wchodź.
Miki, chodź szybko! On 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 otwiera drzwi.
Dawaj, robimy ich tutaj w naszej chałupie. Miki, ocuj, ocuj dupę, ocujcie. Ja, bo...
Przeszedł.
Dobra. Ocujcie się.
Fuck. On nie ma ręki.
Poszerzam, poszerzam, wejdźcie.
Przepraszam, wejść.
Poszerzam. Proszę. Elo. Nie! On się leczy, pan Magus.
Typotuję teraz.
On się leczy jak stary pijany z onego.
Wychodzimy!
To jest taki smutny szkielet bez niczego.
Zabity. Tutaj dwóch archerów stoi.
Mam zegarek.
Zabity.
O, żelazo.
Ej, tu jest enchant na ten tamten table.
No to mam enchantment, to ten, ten table.
A no to ja go i tak wezmę, bo jestem Rumunem, co?
Ile tu strzała w tym domku?
Miki, umrzemy tu wszyscy. Zabiłem dwóch archerów.
Bo to fuck mnie coś bije.
Pomagam!
Ej, coś mi plecy robi.
Wychodzimy. Nie. Me tego, healera.
Nie biję tego, to healera.
Ja biję healera. A, zabiję go. Easy. Healer.
Do was.
To jest w zamku. Typcie był w zamku?
No, ja byłem w tym kościółku tutaj.
Dobra.
To tam chyba.
Ej, bo to jest ten boss!
No, no ta, to jest Basir
Ja tak se, ja,
No, to jest boss.
ostateczny.
ja, ja se podchodzę tak, elo ziomuś. O, mam kowadło, biorę.
To jest Markin! To jest Mariusz. Uciekam, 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 bo ja mam loa.
Ty, na górę chyba wszedł, no. No i uważajcie, bo to jest...
Nie, on jest na, na dworze jest. On na dwór uciekł.
Siup, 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 o skrzynkę.
Tutaj chyba coś jest.
To było.
Jedzenie. Fajnie, co nie?
To jedzenia nigdy za mało.
A to się nie zrzucało jakoś? Bo to się chyba...
Że nie wchodź.
Spa... Ale to się po, jakoś tymi pochodniami my to rozdupili, ale ciul.
No, to rozwaliłem, żeby mi to nie zniszczył.
Bo tu jest jedzenie.
To gdzie on jest, ten Magus Patus?
On na dole chyba.
On y, stoi na dole.
To się mogę sklepać.
Dobra, fajny główny lód był, co nie? Pięć, pięć schabów i trzy ziemniaki. Super.
Bo się spadłem.
Jest tam!
Musimy się go rozwalić.
Ej, a tu jest Magus!
Jego sumonny. Jego. Siup, siup.
Mamy ludka to.
Potem schodzimy na dół, jak coś robimy.
Można zobaczyć, co tam jest. Cipcipowi dajmy tą kość.
O właśnie, będę waszym Magusem Patusem.
Komu mam mieć kość?
Tak, będzie nam respił szkieletrony nasze.
A.
Dobra, zabijemy jego miniony.
Elo, zabiłem go! O ej!
I co dropo?
Kurczę, bonnet dostałem!
Co tam jeszcze dostałeś?
Zabiłem to... No to on to przyzywa te miniony.
No ja dostałem jakąś szesnaście lepisa, jakąś zbroję na maga.
Te...
O, no to wiesz komu dać.
I to daj mi, bo ja będę waszym magiem.
Cip, cip.
Daj mi...
O, ej, czego to? Do bazy to.
No właśnie, ej, daj mi tą rozbroję na maga.
On będzie naszym magusem patosem i nam będzie respił.
O.
Koledzy! Do podziemi! Czekaj, wodę wyłączę.
Ale czekajcie, bo dobra, Magus Patus, au. Chłop co bije banerem, kurde.
Dobra, woda wyłączę. Ej, co to pisze w ogóle? This castle wizard sabe sized from Lord! O, Lord, Lord! Kanaka, Bor, by the evil, nad stroną Markin, coś tam.
Nekromarkin.
Wodę wyłączyć.
Wiesz już tym będzie problem.
Ej, patrzcie się!
Do podziemia!
Jakiś tu napisał. A, podziemia. Au!
O, sorry, sorry, sorry. Very sorry.
Skrzynce, żelazo i węgiel.
Od razu skrzynka.
No, skrzynka lód! Jezu, ile ich tu jest, dobra.
LOL. Dawaj, jak ich robimy, typie. Nie mają nic szans.
To jest czas, żeby moje...
Na prawo, na prawo.
A, dobra. What the fuck? No chodź tu!
Ja poszedłem w inną stronę.
Ej, no patrzcie się, ta kość jest zepsuta, no kurde.
To jest coś?
Mikuś.
Przywołałem mojego murzyna.
No i on się, bo go zrespiłeś tak, że nikogo tam nie ma i nie ma na się na kogo zagrować. Miki na lewo! Dawaj, dobra. W prawo, w prawo. Tam jest wyjście, to nie. To miało być wejście dopiero.
Ale nie, tam jest przejście w prawo. Ej, tu jest spawner, tu jest spawner.
Jest wyjście.
A tu jest spawner.
Tam jest, tam się powinno wchodzić. Ale my inaczej weszli.
Uuu! Enchantowany spy, no dupa.
A tu co jest?
Ma lifesteala. Report, lifesteal.
O wiem, Miki, tu trzeba robić World Cupa. W tej wodzie. Miki za tobą! Ała.
A przed nami też są.
Dostałem.
A, to jest spider zabicie.
Trzy marchewki.
Marcheweczki kropka p l.
Dobra, idziemy stąd. Nie ma co.
Dobra, Miki, uciekamy, poczekaj na mnie.
Ej, bo tu jest jakiś posąg kaczki.
Po co catch?
Jakaś gigadziura, a czy... No oh fuck. Gdzie wy się są?
Ja przy wyjściu.
Wyjście.
Okej.
Ja to zrobiłem na skróty, Miki, przez ścianę. Wychodzimy! Otworzyć bramy! <laughs> Specjalnie klikałem. Cip, cip to się tak robi.
<laughs>
A nie, się zamyka.
Jak zabudowali.
Nie, otworzę. Ej, bo mi się helmet zniszczył online.
No, ja się przez przypadek walnąłem i się zniszczył.
Masz łopatą moją mocy. Szybciej mnie próbuj.
<laughs> Twoją łopatą gówna. No, to jest łopata do na podbie... Właśnie tu jest, po...
O, patrz jaki piec!
jest posąg
Jo.
Gdzie wy jesteście?
skaczka. Kaczka.
Dzięki za piec.
Jaka kaczka?
Wracamy do domu? Chodźcie do domu, bo moby.
No.
O, potem idziemy do tego dungeona, co jest tutaj obok.
Który jest obok?
Czemu nie? Pójdźmy tam.
World Cupa, siup, siup.
Czemu ten, czemu ty tak skoczyłeś, Miki?
Magia.
O, Mikuś, jaki pro player, co, co, pa, Miki, Mikuś, przyspieszę cię.
Siup, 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 siup.
Chodź cię przyspieszę.
Szybko do moich drzwi! Na dachu mamy creepera, ale ciul!
Proszę zamykać.
Aaaa!
<laughs> Dobrze.
O, widziałeś to? Ej, mam, ej, mam broken spawner.
Patrz jako mamy. Patrzcie, co nam przyniosłem. Kocioł, kocioł mamy.
Kocioł Monalixa?
Mamy więcej piecy.
N X X.
Kowadło.
O!
Mamy kratę. <laughs> Nie wiem skąd.
O!
Mamy pochodnie. Mamy jeszcze jedne drzwi. To je tu dam.
O! Wanna do kąpieli. Mm, that's hot. O! Miki.
Nie obrócę się w twoją stronę.
Nie ma szansy na to.
<laughs> Ej, bo to, ej, bo to jest ten zenchantowany pająk.
Patrz.
Wanna. Mm.
Cip, cip.
Co?
Znaczy, trzeba to podmienić na ziemniory. Bo mam trzy ziemniory.
A na żmioczki?
Tak, to co jest urośnięte, to na ziemniory idzie.
Na żmioczki się mówi.
Dobra, no i git. Muszę se helmet z czegoś zrobić.
Kolego.
Słucham.
Co to jest za... Co?
Ty sobie nie przeginaj, patrząc po moich skrzyniach.
Patrzcie, co fajnego. Co to jest Bone Shuriken?
Bo na shurikena.
Czekajcie, dorzucę tutaj do skrzynki jeszcze mojego broken spawnera.
Gdzie teraz ta wyprawa?
Czekaj, bo se czopek zrobiłem.
Tak?
O, czopek.
Czekaj, ja też sobie może... Nie, ja bym sobie porteczki zrobił.
Popek.
Ty masz czopka na głowie.
Patrzcie, ja mam takie serduszko, którym się leczę. <laughs>
Czy to jest nieskończone?
Nie.
Nie, to się je.
To jest jedno życie.
I wtedy ci on... No ale dobre jest.
Wiem.
Kolega.
Jakie świątyni, jakie fajne. Co za sadzonka? Czego to jest?
Czego?
Rubber tree sapling.
No, drzewa ruberowego.
Ej, weźcie, dajcie to.
Ty masz płytę, trzeba płytę zrobić z tego jednego, co zostało diamentu.
Dajcie tego, tego, tego.
A nie, ja ten jeden użyłem na tego, na enchanta.
Bez pytania drużyny, to było wspólne.
Leksika Botania.
No, enchant też jest wspólny.
Ej, dajcie tu ten babat.
Pal gumę, nic nie mówiłeś.
Dajcie ten baner.
Mówiłem ci, ale nie słuchałeś mnie.
Dajcie baner.
Ktoś zniszczył.
Wziął baner. Ktoś ma baner w ekwipunku.
Kolego, co ty zabrałeś?
Nic nie zabrałem, nic.
Ktoś ma, ktoś ma baner w ekwipunku, dajcie mi go.
Coś mi zabrałeś.
A, ja mam.
No, zabrał mi baron, baner.
A co to jest to taka zimowa sztabka?
Zimowa sztabka.
Manstel.
O, dzięki.
Ta Manstel.
Oddawaj baner. Tego.
Chodź, dobra.
Dawaj baner.
E, czekaj.
A to nie jest jego?
To jest mój baner.
Super, to jest mój baner.
Mój!
O, tu!
Ja go sam zdobyłem. Wypadł mi...
Oj, wydupił.
Budujcie teraz.
No właśnie, no mi.
No zabrałeś mi mój baner, gościu.
No ale no to nie można go postawić?
Baner, ja go zdobyłem.
No, ale to mój lód, a ja chciałem go gdzie indziej postawić.
No,
A to jego można zniszczyć w każdej chwili.
No to.
Zostawcie chłopę i...
Idziemy na wyprawę.
Tak.
Do tego dungeonu takiego dużego.
Chodźcie. Za ten duży budynek niebieski.
Co ten dusz?
No za ten.
Za ten duży. Jak coś to mam zegarek, zegarynkę mam.
Banner! Bierzemy.
No, <laughs> tak cały domek w banerach sobie obstawimy. Ej, chodźcie, tu jest jakiś pidar.
Chodź do...
Patrzcie się.
To jest chyba... To jest strażnik, tylko że on ginie, nie zabijajcie go. On sam, sam, sam. Pomóżmy mu!
Uczmy mu. O shit. O shit.
Nie zabił go. Fajnie.
A nic nie zrobiłem.
Nie.
Jezu.
Za mną.
Tu mamy wioskę, las.
O, wioska.
Ja tam byłem i jedzenie pozbierałem.
O las. Mm. Ej, tam jest jakaś... Jaka fajna wioska tu jest zregenerowana.
Zregenerowana. <laughs> Wygenerowana.
Ej, ten las mi się taki fajny wydaje, idziemy tam.
Chodźcie na tą górę, tam zwiedzimy sobie w- w całą wioseczkę tam do góry, co tam jest jeszcze. Macie przejście, siup. Ej, b- te bookshelfy, bookshelfy, book, book, bookshelf.
Bookshelf.
Zabierać.
Bookshelfy to są.
A, dzięki. <laughs> Easy.
Miki, patrz, to jest dziurka dla ciebie specjalnie zrobiona.
On?
Dziurka dla ciebie to jest.
O, biorę.
O, bierzemy, bierzemy!
O, to jest pies hutniczy, dawaj, bierzecie, bierzemy to.
Turliś całe.
To jest pies do tego robienia tych itemów takich.
No to.
No.
Jeszcze weźcie te takie ładne bruki. Te kostki brukowe takie ładne.
Bo to w tym zamku było tego wciul.
Ale bierzemy.
Ja to wywalałem.
Rumuni. Ej.
Ja zobaczę, co jest w tej chałupie.
Idziemy do tego, tego? Dungeonu przed nami, tego netherowego?
Tam jest jeszcze gorzej niż do normalnego takiego, bo tam jest soul sand na podłodze.
Znaczy, znaczy w tym... W tym je- to jest głupie, bo ja nie lubię tych dungeonów.
Czemu nie lubisz tych?
One są głupie.
Tak.
Jak to?
To jest u góry ten, który niszczy. Chodźcie tam, tam.
Tak, ty, u góry jest pidar.
Tam chodźcie. Co to jest?
My, my name is Fido.
To jest jakaś studnia.
No, jakieś...
Ej, ten domek przed, przede mną, to tutaj są te itemy do Tink...
Tu są lilie wodne. Biorę lilię i be- będziemy przechodzić przez wodę, to...
Oho.
Są te itemy do Tinkersów.
No.
Do Tinkers.
Tak.
Patrzcie, ile tego tu jest. Hej, rozdupić to.
I Rumuni.
Trzeba wziąć. Bo to rozkraść.
A, hi bitch.
Mamy sztagę.
Ej, tu jest jakiś pidar na górze. Jak on szybko biega. No nie ma go. Za, umarł. Tak sam z siebie.
Pewnie, że sam z siebie umarł.
O. Poszedłem do niego i nagle umarł.
Więcej bookshelfów.
Ja poszedłem do niego i nagle umarł, tak sam z siebie.
Mam czterdzieści dwie książki.
No, zobaczył ciebie i umarł.
O ziemniory.
Ośmioczki.
Biorę.
A, nasiona!
Co to jest? Ale fajna łąka. Łąeczka taka trochę przypalona.
Trochę przypalony.
Ale ona to jest Oliwia, bo to murzyn.
No.
Aha.
Okej. Nie wnikam.
Znaczy, Jezu, nie mam żr żracia.
Racia już nie masz, to słaby jesteś.
Tam jest ten zamek.
Dobra, we tam zamknij mordę.
Kichaj pedale.
Dalej. Bo za chwilę powiem mam bana, elo.
Który?
To? Wieku, to są szczury.
Ej, tu jest podziemny dungeon.
To jest, to jest Giant Rat.
No.
Chodźcie, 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 bo tu są jakieś ruiny, tam może coś być.
I nic nie będzie w ruinach.
No chyba nie.
Opa, jakie to, jakie to się ładne zregenerowało.
No zobacz, żeby coś było. Renderowało kolega.
Zrenegerowało. Zrenderowało.
No, Rengar.
O. O, Rengar.
Chodźcie tu.
Nie, tylko nie Rengar.
Tych moich butów w ogóle nie widać.
Chodź, chodź, Miki cię zboostuje. Miki zboostuje.
Ej, patrzcie, złoto! O, jak poleciałem!
<laughs> Zostawcie mi to żelazo, bo ja nic nie mam, no.
Zbieraj! To ci damy. Podzielimy się po wyprawie z tobą. Mikim ci damy, bo ty to biedak.
No kurde, no biegnę sobie, a tu nagle wszyscy taki Rumun, Rumun mode odpalony, ty kurde.
Tu jest woda.
Tam nie. Tu już w ogóle będzie.
Au, au.
Tu też jest woda.
O, Giant Rat, Giant Rat.
Jesteśmy na jakimś brzegu.
Pod którym jest mapa? Podem jest ten. Nie?
Potem to jest ten
Pod J jest mapa.
Pod J.
mapa Układu Słonecznego. Pod J jest mapa.
To chodźcie tam.
J, D.
No,
To jest wyspa slime'ów.
No to.
no, hi, hi, J, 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 D, hi, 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 hi. Tak, tak było.
To samą marcheweczkę zjeść.
Daj mi ktoś boost. Kolego, który to był?
<laughs> No Miki.
Nie wiem, dostałeś boosta.
Ale nie w tą stronę,
No to w dół. W
A, to
kolego.
dół.
było, było się określić, w którą stronę chcesz boosta.
W dół. W dół. Poleciał w dół. Dobra.
Gdzie idziemy?
Patrzcie, małe kaktusy, małe, małe kaktusiki, małe kaktusiki.
Małe kamyczki, małe kamyczki.
Bierę kaktusy.
To, to jest, wiesz jak to się nazywa? Tini, tini kaktus, tini kaktus.
Mini kaktus.
O, patrzcie co tu jest.
O, ściek.
Minecraft plemion.
Blueberry, berry. O, blackberry mam. Wiem sobie. Patrzcie co zrobię. Patrzcie na mnie, patrzcie, widzicie mnie? Patrz, patrzcie na to.
Uff!
Tu, tu, ru, tu, tu.
<laughs>
Palak porobiony. Elo.
<laughs>
Co on zrobił?
Padł.
Ale tu są ładne.
Czekaj, gdzie, my, gdzie wy jesteście? Dobra, wiem, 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 wiem.
E, za zamkiem. Tam gdzie my za goblinami byli to.
<laughs> Nie trafiłem sobie. Poczekajcie na mnie.
My tu przez wodę przechodzimy. Siup, siup. Siup, siup.
Ryby są w wodzie.
No są. Co to jest? Textile Garden. To jest to?
Ogród. Tak wypadają ci sadzonki różne. Do robienia kuchni.
Ej, tu jest jakiś pidar, taki guard.
No mieliśmy tam jednego i zabiliśmy już jednego.
On pilnuje wioski. No tak, bo...
Ja też go zabijam.
Nie, to on jest dobry.
Za późno.
On pom- pomaga villagerom przeżyć.
Za późno.
Za późno.
Za późno.
Za późno. Tu, tu późno.
Ej, ty, potem we, idziemy do tego lasku takiego koło tej wioski.
O.
O, i aligator, idę go zabić. Elo, o żaby rechotają. Rechot.
Żaby ci rechotają.
No, żaby Rafatusa.
No jakie żaby fajne.
No zabiłem krokodyla. Elo.
<laughs>
Ej, co to jest chałupa Rafoniksa?
<laughs> Parafoniksa.
Co? Ej, to poczekajcie.
Tu jest zombiaki się respią.
Ja też chcę chałupę Rafoniksa zobaczyć, no.
No tu nic nie ma.
What's up?
Czekajcie na mnie, no ja też chcę chałupę Rafoniksa zobaczyć.
Patrz co było, Miki, pa.
Dobra.
Ha!
Uuu.
Głowa
Dobra.
Bogactwo.
creepera.
Jestem już koło was.
Głowa creepera i copper ingot.
Jesteśmy na jakiejś dużej wyspie. Jaki statek, koledzy!
Jo, to już wiemy, gdzie potem idziemy.
Szturmem go.
Bo to już jest taka większa wyprawa będzie. Zaznaczamy go. Co to jest, Miki, za drzewo?
Wierzba.
Wierzba. O, co to?
Ja chcę mieć sadzonki wierzby.
Goblin, hi, hogo goblin. Zabiję go.
To jest hop. Nie zabijaj, on handluje ci!
A, za późno.
Tak samo jak z szotem.
<laughs> O, ruiny takie same.
Nie zabijaj Guardiana, on jest dobry, za późno.
Za późno. Dobra, to zrobimy to waypointa i potem tu idziemy, tak?
Gdzie wy jesteście, jesteście na tych bagnach, czy gdzie?
Tak, z bagnami przy statku wielkim bojowym.
O, i szkielet, szkielet jakiś upośledzony.
Nie widzę tego statku.
O, węgiel z niego wypadelo.
Ej!
Dobra.
Ale wielka łajba.
Chodźcie do mnie, tam na górze coś jest.
Dobra, tu, tu robimy Miki waypointa na tym kamyczku, kamyczku.
Ale wielka łajba.
Statek. Save, dobra.
Widzę was, gdzie wy jesteście?
Za wodą. Jak były bagna, to za bagnami. Dobra, Miki, chodź, wracamy. I potem tu idziemy. Tu będzie nasza następna wyprawa.
No.
Już mamy, już wiemy, gdzie idziemy. Tak się wyśpimy.
Łódki może sobie zróbmy.
Łódki to mają słabiaki i piraci.
No właśnie. Trzeba się uczyć pływać, a nie.
No. Nie jakieś łódki cały czas.
Chałupa Rafoniksa stoi.
Chałupa Rafoniksa.
No, ko-, z kobla mała chałupa.
Skobla, chałupa, Rafoniksa.
Dobra, bo wy tam jesteście.
No tak. My się i wracamy do bazy już.
Ja idę naprzeciw wam wyjdę.
No przez wodę. Siup, siup.
Siup, siup. Co to jest?
Siup, siup.
Chrino. Zabijamy go?
Richno.
Bije mnie, to ja też go biję, elo. Exp.
No, mistrz P V P, elo.
Nic nie padło poza expem.
Jedzenie trzeba zrobić dużo dla wszystkich, bo to trochę...
Ale ten mod jest zepsuty jakiś, Miki.
No, fajne jest.
Tak. O, masz bana, elo.
Szybko, nie ma z- jeszcze potworów, biegnąć do bazy.
Nie ma jeszcze potworów.
Czekajcie, już biegnę.
Jak już, jak już wszyscy będziemy mieć zbroje, takie już dobre, to idziemy na tych, tych rycerzy fajnych. O.
Co myślisz przez fajne zbroje?
Co?
Co myślisz przez fajne zbroje?
E, taką, że jak cię coś uderzy, to nic nie zrobi.
Bo, ale nie, że trzeba oczyścić, to trzeba oczyścić, to musi być nasze. Bo oni nam tu chałupę chcą przejąć.
Nasza pustynia.
Tak.
Ale nie, bo oni nam chcą chałupę zabrać. Te Rumuni, to są te. E, nie Rumuny, tylko jak im tam było? Właśnie, to były te, komor-, to są komornicy, oni chcą nam chałupę zabrać.
No.
Komuniści, co?
Pilnują.
Komornicy.
Komuniści, co?
Komornicy.
Cipci, zobacz to nad twoją skrzynką.
Maciuś to pidek.
To prawda.
A wiecie co, ja do nich podeszłem, nie uderzyłem ich w ogóle i oni mnie zaczęli bić.
Oj, podajesz za blisko.
No bo oni nie lubią nowych.
Oni w tym oleju siedzieli, kurde, się smarowali olejem.
<laughs> Olejem kokosowym.
<laughs>
Patrz to.
Oh shit!
Hi!